Witamy wszystkich Państwa na konferencji prasowej po zakończonym spotkaniu dwudziestej dziewiątej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. Wraz z nami szkoleniowiec Wisły Kraków Albert Rude. Witamy serdecznie. A także w roli tłumacza tradycyjnie już asystent trenera Michał Siwierski. Kłaniamy się. Bardzo proszę o podsumowanie do dzisiejszego pojedynku ligowego.
Mm. Well, today we faced a classic game in the final stage of the season, playing against a team that was fighting for a difficult position at home.
Dzisiaj typo, mieliśmy typowy mecz jak dla końcówki sezonu, gdzie mierzyliśmy się z zespołem, który walczył o utrzymanie grając w domu.
And these kind of games are always uh, similar. They gave all that they had in the first half. They put the things very difficult in the first half, being one step forward above us in every single ball, in every single duel, in every single action, giving thousand percent.
I mierzy, mierzyliśmy się z, w, w tym spotkaniu z zespołem, który w pierwszej połowie dawał z siebie po prostu wszystko. Byli jeden krok cały czas przed nami, wygrywali każdy, praktycznie każdy pojedynek.
And in the second half, of course, they started to go down. We started to dominate the game more and more. We had chances to close the game before the final part of it. And finally, we got the goal in the last minutes. And we had to close it better. We had to close it better. Because when you have it, you know it's gonna be difficult. They're fighting for relegation at home. They must win. They're gonna put the things very difficult. And when you have it, you finally have it, you have to close it. So we are not happy at all the way we finished the game. And today we lost two points here.
Mieliśmy i oczywiście w, w drugiej połowie nasz, nasz rywal osłabł, my przejęliśmy kontrolę nad meczem, mieliśmy swoje sytuacje, dochodziliśmy do tych sytuacji i stwarzaliśmy je, by, by wygrać. I w końcu w ostatnich minutach strzeliliśmy bramkę, ale musimy to zakończyć, zakończyć lepiej. Musimy walczyć do końca, żeby utrzymać ten wynik i dzisiaj można powiedzieć, że straciliśmy dwa punkty.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa. Bardzo proszę.
Juliusz Pacholski, Oki Wiślaków, dobry wieczór. Wisła bardzo stara się w ostatnim czasie tę akcję rozgrywać bardzo szeroko, często pomijany środek pola, dużo wrzutek, brakuje tego ożywienia. Czy to też nie jest... I przede wszystkim tej przestrzeni też brakuje i rozwinięcia tej sytuacji, żeby były te sytuacje.
Pytanie?
Czy zgodzi się pan z tym, że, że tak to wygląda?
Mm. It depends on the rival. It depends on the rival are allowing us to play. Uh, we always try to move the ball, and we move the ball to move the rival, not just to pass, to move the rival. And if the rival is opening the inside the spaces, we try to use it. Today they were closing very well inside, and we had to go more outside.
To oczywiście zawsze zależy od tego, na co, na co pozwoli nam przeciwnik. My zazwyczaj, wymieniając podania, przesu-, przesuwamy piłkę, przesuwając też rywala i próbujemy szukać tych przestrzeni. Dzisiaj nasz rywal zamykał bardzo dobrze środek boiska, więc szukaliśmy tych przestrzeni na boku.
And I think uh, most of the dangerous plays were facing one v ones on the sides or attacking the channels. I think the option that Rodado had, it was from that, going out and then attacking the channel. There are the spaces that were there, and we tried to exploit them.
I myślę, że najwięcej sytua- sytuacji stwarzaliśmy sobie po atakach bokami, po sytuacjach jeden na jeden na, na boku i potem atakowanie przestrzeni za, za plecami, za plecami obrońców i bramka, jaką strzeliliśmy, myślę, że była po jednej z tych, z tych akcji.
Jeszcze drugie pytanie o Dawida Szumkę, ponieważ opuścił boisko w sześćdziesiątej piątej minucie i czy po prostu był na tyle gotowy zagrać te sześćdziesiąt pięć minut, czy to była zmiana taktyczna, już Jakub Chrzanowski miał wejść na boisko i tak.
No, no, nie, nie. It was a, a prevention change. Uh, we said sixty minutes, it was sixty-five finally, but we had to help him because he's uh, spokojnie, step by step, recovering his form.
To była, to była zmiana zapobiegawcza. Mówiliśmy przed meczem, że to może być około sześćdziesiąt minut, było sześćdziesiąt pięć minut, więc musimy podchodzić do niego bardzo spokojnie.
Proszę bardzo.
Maciej Skucha, Okiem Wiślaków. Dobry wieczór, panie trenerze. Po raz kolejny można odnieść wrażenie, że pierwsza połowa w wykonaniu Wisły jest lepsza, przepraszam, gorsza niż ta druga i w pewien sposób stara się pan wprowadzać korekty w trakcie spotkania. Z czego pana zdaniem to wynika, że znowu Wisła Kraków w pierwszej połowie grała poniżej oczekiwań? Czy po raz kolejny było to ze względu na to, że brakowało koncentracji, że piłkarze nie mają świeżej głowy grając pod taką presją? Czy dzisiaj było tak samo jak w Pruszkowie?
It's true that playing so much games in short period, it's, it's uh, tired, especially for the focus and for the way we play. But this is not an excuse at all.
To prawda, że grając tyle meczów w tak krótkim okresie czasu można być zmęczonym.
Not focus.
About our focus.
It's difficult to keep the focus, especially the way we play.
I to jest bardzo, to jest bardzo trudne utrzymać do końca koncentrację, w, zwłaszcza w, w sposób, w jaki my gramy.
But as I said, it's not an excuse. Uh, you have to remember that this team was giving hundred percent, the rival, in the first half. It was a great chance for them to win here at home, to fight for the, the relegation, and they were one step in front of us in, in uh, second balls, in the duels, in offense and defense, uh, in set pieces. And they made very, very difficult the game in the first half. We tried, but they were there trying to stop our attacks and trying to use the spaces when recovering the ball.
I to, to może być, to może być spowodowane, spowodowane tym, że my walczyliśmy na, na sto procent, dawaliśmy z siebie sto procent i to była, mierzyliśmy się dzisiaj z zespołem, który był cały czas jeden krok przed nami, który walczył o utrzymanie grając u siebie w domu. Cał, byli krok przed nami w, podczas stałych fragmentów, podczas zbierania tych drugich piłek i bardzo, bardzo trudno nam było grać przeciwko temu zespołowi.
And in the second half we said, it's very difficult that they keep this intensity because they will be going down and down, and the spaces that now they are closing will be open. And it was like this. And we started to, to get more chances and more chances. And finally we took the chance and we had, it, it was a must to close the game like this. You know how difficult it is to score this goal? Okay, now close the game. And we couldn't.
I wiedzieliśmy, powiedziałem, że w drugiej połowie oni, to będzie niemożliwe, żeby oni utrzymali ten poziom cały czas zaangażowania, więc pewne przestrzenie się po, utworzą i musimy po prostu wykorzystać te przestrzenie i w końcówce meczu my to, my to wykorzystaliśmy, ale musimy to lepiej, lepiej zamknąć.
Chciałbym jeszcze dopytać o tą zmianę Kuby Krzyżanowskiego. Na prawym skrzydle dzisiaj w Resovii Rzeszów występował Ibe Torti, piłkarz, który potrafi wejść w pojedynek jeden na jeden, potrafi wygrać właśnie taki pojedynek. I Krzyżanowski, sam nawet pan wspominał, że ma pewne problemy z grą w defensywie, dalej musi się w tym temacie doskonalić. Tak z perspektywy czasu ponownie dokonałby pan by tej zmiany, bo miał pewne problemy Kuba Krzyżanowski z Ibe Tortim na, na skrzydle. Przecież na ławce był Dawid Szot, który ostatnio też występował na tej pozycji i w defensywie idzie mu troszeczkę lepiej.
Yeah, it's the kind of profile of the player. Um, in that moment was uh, zero zero. And we picked the guy more offensive. I think uh, Krzyżanowski is more offensive than Zott. And we wanted to win the game. So this is the reason for, for the use of Krzyżanowski.
E, oczywiście jest to rodzaj profilu zawodnika. W tym momencie, kiedy dokonywaliśmy zmiany, było zero zero i wybraliśmy zawodnika bardziej ofensywnego, ponieważ Krzyżanowski jest zawodnikiem bardziej ofensywnym niż, e, niż Szot i chcieliśmy wygrać ten mecz.
I ostatnie pytanie z mojej strony o Patryka Goguła. W ostatnim meczu ze Zniczem Pruszków wprowadził go pan na pozycję nieco wyższą niż wcześniej, gdy występował w Wiśle Kraków. Wcześniej rywalizował z Kacprem Dudą o tą pozycję numer osiem. Dzisiaj po raz kolejny wprowadził go pan na plac gry nieco, nieco wyżej. Czy właśnie na takiej pozycji pan go obecnie rozpatruje jako rywalizację dla takich piłkarzy jak Alvaro, Bregu, Villar czy też Baena, czy też ma pan na uwadze, że, że może zagrać na pozycji numer osiem i ewentualnie zamienić Kacpra Dudę?
Mm-hmm. Gugi, it, it was like in pre-season. Uh, I like this guy higher in the in the field, to be close to the box. He's very good in one v ones, good shot, and he sees these spaces to, to use the final pass as well.
Gogi, tak samo jak to było w okresie przygotowawczym, grał trochę wyżej, był bliżej pola karnego i bardzo lubię sposób, w jaki on, w jaki on gra, że potrafi być blisko bramki rywala, znaleźć dobre ostatnie podanie czy dobrze uderzyć.
And with him, the competitiveness of the team in front is also rising, so it's good for the team.
I oczywiście myślimy, że rywalizacja w przednich, na przednich pozycjach, w ofensywnych pozy- pozycjach cały czas wzrasta, więc to jest dobre dla drużyny.
W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami jest już Rafał Ulatowski, trener Resovii. Dobry wieczór. Trenerze, prosimy o kilka słów recenzji do zakończonego pojedynku z Wisłą Kraków.
Znaczy, byliśmy bardzo zdeterminowani do tego, żeby, żeby zagrać dobry mecz. Chcemy powiedzieć, że G K S Tychy to był przełom w naszym graniu w rundzie wiosennej i gdyby ten mecz zakończył się wynikiem zero do jednego, to pewnie płakalibyśmy jak bobry i byśmy byli bardzo rozczarowani, bo uważam, że oddaliśmy wszystko to, co mieliśmy dzisiaj. Nie patrząc na krótki okres regeneracji po, po przyjeździe z Tychów, to nawet nie siedemdziesiąt dwie godziny dzisiaj. Powróciliśmy późno wieczorem, a faktycznie w nocy i, i dzisiaj musieliśmy przystąpić do kolejnego meczu. Nagrodą za dobry występ w Tychach była ta sama wyjściowa jedenastka, która wygrała mecz i dzisiaj rozpoczęła od początku. Yy, mieliśmy swój pomysł, mieliśmy swój plan, realizowaliśmy go konsekwentnie. Może nie kreowaliśmy mnóstwa sytuacji, ale przynajmniej postawiliśmy się w Wiśle, nie broniliśmy się kurczowo na własnej połowie, nie, nie chcieliśmy tylko chronić pola karnego, tylko chcieliśmy podejść wyżej. Mieliśmy Maćka Górskiego, Adriana Łyszczarza, Bartka Wasiluka i, i Marcina Urynowicza, którzy byli oddelegowani do tego, żeby w zarodku Już te akcje Wisły na własnej połowie, żeby je przerywać i to się bardzo udawało w pierwszej połowie. Do tego dobra gra skrzydłowych Bartka Eisenharta i, i Kelly'ego powodowała to, że utrzymywaliśmy się długo przy piłce, praktycznie też na połowie Wisły. Druga połowa, myślę, że tutaj zmiany, które dokonał trener, szczególnie ten zawodnik na prawym skrzydle Baena, dał się nam mocno we znaki w siedemdziesiątym siódmym. Do tej pory grał jako, jako lewoskrzydłowy, dzisiaj wszedł na prawą stronę i, i dużo pracy miał i Bartek, i, i, i Miki z nim, ale, ale cieszymy się, że do tej ostatniej minuty takie zero zero. Myślę, że też mieliśmy swoją jedną sytuację, gdyby Kelly przy wyniku zero zero w polu karnym podawał po ziemi do Maćka Górskiego, a nie górą, czy, czy oddawał strzał, później stały fragment gry Bartka Ciepieli, gdzie Mati Bondarenko miał też piłkę na podeszwie, żeby ją skierować do, do, do siatki. I takie wymęczone jeden zero byłoby na pewno szczęściem dla nas olbrzymim. No ale z drugiej strony nie zapominajmy, że straciliśmy bramkę na zero do jednego w końcówce meczu, w dziewięćdziesiątej minucie chyba, z tego co kojarzę. I, i, i mogło być, no, mogło być tutaj zupełnie różnie, a tak ten, ten upór, konsekwencja. Chcemy mówić o resowiackim charakterze, to dziękuję chłopakom za to, co dzisiaj pokazali w doliczonym czasie gry, że nie spuścili głów, że jedna ta końcowa akcja Kelly'ego i zagranie do Maćka Górskiego, który pracował dzisiaj za dwóch, za trzech napastników, sam taką robotę pociągnął do przodu, a i jeszcze w końcówce postawił kropkę nad małym i, czyli tym remisem dla nas, który uważam, że daje nam po raz drugi z rzędu bardzo mocnego takiego mentalnego kopa, wsparcie takie dla nas, że, że się nie poddajemy, że walczymy do końca, że jesteśmy trochę innym zespołem niż byliśmy dwie, trzy, cztery kolejki temu i, i to chwała dla zawodników, chwała dla sztabu, dla wszystkich, którzy nam dobrze życzą i, i cieszę się z tego, że punkt jest lepszy niż, niż bez punkt, albo jest takie przysłowie, którego nie chcę cytować, że lepszy remis. Wiemy wszyscy ci, którzy kochają piłkę, co tam dalej, jak to idzie.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Łukasz Szczepanik, portal Supernowości. Panie trenerze, przede wszystkim muszę pogratulować pierwszej części spotkania. Nawet trener Wiślaków Albert Rude docenił postawę pańskich podopiecznych. I chcę zapytać o drugą część spotkania. Ona nie była w pewien sposób gorsza. Na pewno byliście drużyną mniej inicjatywną niż w pierwszej części gry. Tylko tak zapytam, po przerwie bardziej opadliście z sił, że to właśnie Wisła była tą stroną już bardziej dominującą?
Wisła, tak jak powiedziałem wcześniej, myślę, że ten Baena dał się nam we znaki, że on napędzał bardzo mocno akcje ofensywne Wisły. Wisła była konkretniejsza, Wisła powodowała to, że i, i Miki, i Aizi musieli skupiać się na nim. Później wprowadziliśmy Gracjana Jarocha za Bartka Eisenharta do tego, żeby dał przeciwwagę, żeby był tym piłkarzem. Też taki troszkę rodzinny pojedynek, żeby, żeby to był rozstrzygnięty na naszą korzyść. Jaroch kontra Jaroch, ten, ten wiślacki Bartek, a nasz, nasz Gracek. No i też opadliśmy z sił, tak jak mówię, no, Zdecydowaliśmy się na, na małą liczbę zmian, bo mieliśmy przede wszystkim młodzieżowców. Głośno tutaj mówię, dlaczego zdjęliśmy Bartka Wasiluka, kapitana zespołu.
Żółta kartka.
Żółta kartka i ta też mogła być pomarańczowa, ta druga, gdzie, gdzie myślę, że nie było pierwszej, ale tą drugą mógł sędzia dać pomarańczową, tak, dlatego taka decyzja niepopularna w szatni, bo, bo Bartek wyrósł na takiego prawdziwego kapitanu, lidera tego zespołu i, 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 i trudno było odpowiedzieć mu, zakomunikować, że musi zejść w przerwie ze względu na to, że każdy kolejny faul będzie się wiązał z być może drugą żółtą kartką i osłabieniem zespołu, a tego chcieliśmy uniknąć, bo jedenastu na jedenastu przeciwstawiliśmy się Wiśle, zablokowaliśmy przede wszystkim środkowy sektor boiska. Wisła mogła szukać tylko akcji oskrzydlających, a dopóki nie było B N na boisku, to mecz toczył się pod nasze dyktando w pierwszej połowie, a później B N odmienił bardzo dużo, wniósł dobrego.
Panie trenerze, Wisła przez cały sezon gra dość chimerycznie, niemniej patrząc na liczby jest to zespół, który posiada najlepsze statystyki ofensywne. Oczywiście jest to drużyna, która strzeliła przede wszystkim najwięcej bramek, ale jest to także zespół, o czym na pewno wiedzieliście, który oddaje najwięcej strzałów na bramkę przeciwnika. Jest to zespół, który utrzymuje się naj, najczęściej przy piłce z całe, ze wszystkich drużyn Fortuna pierwszej ligi. Mówił, mówił pan o jakby wyłączeniu środkowej strefy, jakby zablokowaniu tej środkowej strefy i mam pytanie właśnie, czy uczulał pan swoich zawodników, aby wyłączyć z gry tę szóstkę i ósemkę Białej Gwiazdy i Kacpra Dudę?
Zawodnika Carbo i zawodnika Kaspra Dudę i stąd zadanie i Adiego Łyszczarza i Marcina Urynowicza w pierwszej połowie zdawało sto dziesięć procent planu, bo, bo tamta dwójka, wiedzieliśmy, że to są takie motory napędowe środkowego sektoru boiska i oni będą chcieli kreować grę i wiele zespołów grając z Wisłą obniża swoje ustawienie, kurczliwie broni się na dwudziestym piątym, trzydziestym metrze, a wiemy, że przy takich umiejętnościach indywidualnych zawodników krakowskich, do tego przy bardzo dobrej murawie tutaj na Stadionie Miejskim, no to, to, to są warunki, które stworzone są do tego, żeby być w ataku pozycyjnym. Chcieliśmy się temu przeciwstawić i uważam, że dopóki mieliśmy jeszcze te, te swoje siły, to, to, to gra wyglądała bardzo przyjemnie z naszego punktu widzenia. Natomiast druga połowa to też nie jest tak, że Wisła jakoś nas e, zepchnęła do kurczliwej obrony, natomiast była też konkretna, tak? Ale tutaj Braniu Pindroch też miał ze dwie, trzy takie dobre interwencje pokazujące to, że no, też jest mocnym punktem w tym dzisiejszym spotkaniu naszego zespołu. I no i tak jak mówię, remis, przy porażce byśmy płakali, przy zwycięstwie byśmy się radowali, dlatego ten remis jest takim wynikiem, który Daje nam cały czas nadzieję na to, że w kolejnych meczach też będziemy punktować.
I zapytam już na koniec o ten najbliższy mecz. Czy z Arką Gdynia spodziewacie się równie trudnego spotkania pod względem potencjału ofensywnego?
Oczywiście, że tak. Sama pozycja Arki w tabeli, samo, same ich dokonania na, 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 w ostat-, na przestrzeni ostatnich kolejek. Zwycięstwo dwa zero z Wisłą Płock, remis dwa dwa na Motorze Lublin, wcześniej z Chrobrym Głogów dwa do jednego zwycięstwo, z Odrą Opole dwa do dwóch. No to z tym, że uważam, że jeżeli Wojtek Łobodziński oglądał nasze mecze, no to też będzie inaczej podchodził do tego niż to, co widział po Górniku Łęczna, po Stali Rzeszów, czy, czy po tych wcześniejszych na, naszych takich dokonaniach. No, myślę, że urodziło się coś fajnego w zespole. Jest duch walki, duch mobilizacji, duch tego, żeby za wszelką cenę grać w przyszłym roku w pierwszej lidze i sami mamy w dalszym ciągu e, los w swoich rękach. Jak będziemy punktować, wygrywać, no to będziemy się przesuwać w górę tabeli.
I podejrzewam, że można spodziewać się bardzo podobnego podejścia taktycznego jak dzisiaj na Wiślaków.
Zespół żąda tego. To nie jest tak, że ja sobie myślę, tylko patrząc na chłopaków, to widać w ich oczach żar, widać w ich oczach to, że oni chcą być zespołem, który nie tylko się kurczowo broni, ale też i atakuje i ma swój plan, który przy, potrafi przeciwstawić się przeciwnikowi mądrą organizacją gry, niekoniecznie w niskiej obronie, ale w takiej średniej czy nawet wysokiej. Blokowanie otwarć przeciwnika, no to tutaj nie chcę mówić o dossier czy o kuluarach w jakiś sposób, no bo, bo to wszyscy też oglądają nasze mecze i, i cieszę się na spotkanie z Łobem, bo to jest mój były piłkarz w Zagłębiu Lubin, mieliśmy przyjemność współpracy. Cenię go, cieszę się, że poszedł w tą stronę. To tak absolutnie nie, że mistrz i uczeń, bo to nie, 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 tylko fajnie widzieć po drugiej stronie ławki trenerskiej swojego byłego zawodnika. Sukcesy z Miedzi Legnica, teraz yy, prawdopodobnie awans z Arką Gdynia do Ekstraklasy, czyli widać, że urodził się też pod dobrą taką trenerską gwiazdą.